Witam, dzień dobry, coś z takiej bezpiecznej odległości. O, tam patrzcie, Luna siedzi. Później opowiem, bo mam straszne zmartwienie z Luną, ale to nie chcę na razie się nakręcać, później Wam opowiem. Dzisiaj powiem o koszulce, która mm, to jest koszulka damska typu slim. Ona jest dość mocno taliowana, czyli jest wcięta. Ja nie ukrywam, że ja nie przepadam za tego typu koszulkami, mimo że mają bardzo ładne rękawki, to gdzieś ja wolę takie luźne i dlatego też ja cały czas noszę moje oversize, które wyglądają jak worki na ziemniaki, ale ja je po prostu uwielbiam, bo są luźne. Ja lubię, jak nic mnie nigdzie nie ugniata. Tutaj macie wzór, jeden z moich ulubionych. Nasz konfigurator jest połączony ze Spotify, więc tam jak mykniecie, to zobaczycie, jak super dodają się teksty. No i co, czas się już kończy. Życzę Wam cudnego dnia i miejcie pyszną, uśmiechniętą kawkę. Kubek ma trzysta pięćdziesiąt, ten, tak, trzysta pięćdziesiąt.